Witam wszystkich entuzjastów ProShow Producer. W tym poradniku pokażę, jak zaprezentować kilka fotografii w atrakcyjnej oprawie z lin. Wykonując ten poradnik, wzorowałem się na poradniku Pete'a ze strony Pete Slide Styles for ProShow Producer, oczywiście za jego zgodą. Zaczynajmy. Na początek wstawiamy do nowego slajdu dowolne zdjęcie. Zmieniamy czas slajdu na 30 sekund, a czas przejścia na 0. Dwukrotnie klikamy na slajd, otwierając okno Slide Options, czyli opcję slajdu. Przechodzimy do zakładki Layers, warstwy, a w niej do karty Layer Settings, czyli ustawienia warstwy. W panelu Layer Settings, ustawienia warstwy, zmieniamy skalowanie, scaling, na Fill Frame, czyli wypełnij ramkę. Ponieważ nasz slajd będzie składał się z wielu warstw, dla utrzymania porządku warto nadawać nazwy poszczególnym warstwom. W tym celu w panelu Layer Name and Notes, nazwa warstwy i notatki, w polu Layer Name, nazwa warstwy, wpisujemy tło. Pracę rozpoczynamy od wykonania linii. Klikamy oznaczony plusem przycisk Add, dodaj i z menu kontekstowego wybieramy polecenie Add Solid Color, czyli dodaj pełny kolor. W okienku Create Solid Color, utwórz pełny kolor, klikamy przycisk OK, nie zmieniając domyślnych ustawień. Nadajemy nazwę naszej warstwie, pierwsza linia pozioma. Przechodzimy do zakładki Effects, efekty, a w niej do karty Motion Effects, czyli efekty ruchu. Wykorzystamy teraz możliwość oddzielnego ustawienia powiększenia w poziomie i w pionie. Klikamy przycisk w kształcie spinacza biurowego Lock Zooming Aspect Ratio, czyli blokada proporcji powiększania. Zwróćmy uwagę, że po kliknięciu ikona spinacza zmieniła się w otwartą. Zoom X, powiększenie w poziomie, pozostawiamy bez zmian. Natomiast Zoom Y, powiększenie w pionie, zmienimy na 1%. Klikamy przycisk Copy Motion Effects, czyli kopiuj ustawienia ruchu i z menu kontekstowego wybieramy polecenie Copy Start to End, czyli kopiuj początek na koniec. Mamy gotową linię. Musimy teraz nadać jej odpowiedni ruch. Dla pierwszej klatki kluczowej ustawiamy czas na 1,5 sekundy. Zmieniamy jej położenie, wpisując w okienkach Pan Panorama wartości minus 100 i minus 35. Ustawiamy czas drugiej klatki kluczowej na 4,5 sekundy, a położenie na 0 i minus 35. Wstawiamy trzecią klatkę kluczową, ustawiamy dla niej czas na 10,5 sekundy, nie zmieniając parametrów położenia. Wstawiamy czwartą klatkę kluczową, ustawiamy dla niej czas 12,5 sekundy, a położenie na 0 i 0. W ten sposób nasza linia przesunie się do środka slajdu. Wstawiamy piątą klatkę kluczową, ustawiamy jej czas na 12,51 Sekundy bez zmiany parametrów położenia. Wstawiamy szóstą klatkę kluczową, ustawiamy jej czas na 15,5 sekundy, pan położenie na 0 i minus 35 i dodatkowo obrót rotate na 5 stopni. Linia przesunie się do góry i jednocześnie pochyli w prawo. Wstawiamy siódmą klatkę kluczową, ustawiamy dla niej czas 20,5 sekundy, nie zmieniając parametrów położenia. Wstawiamy ósmą klatkę kluczową, ustawiamy jej czas na 22,5 sekundy, a położenie na 0 i 0 i obrót z powrotem na 0 stopni. W ten sposób linia przesunie się do środka slajdu i jednocześnie ustawi się w poziomie. Wstawiamy dziewiątą klatkę kluczową, ustawiamy jej czas na 22,51 sekundy bez zmiany parametrów położenia, a przy okazji wyjaśniam, że różnica 1 setnej sekundy między klatkami piątą i szóstą oraz ósmą i dziewiątą jest niezbędna dla zachowania płynności ruchu linii. Wstawiamy dziesiątą klatkę kluczową, ustawiamy jej czas na 25,5 sekundy, a położenie na 0 i minus 35. Ostatnią 11. klatkę kluczową wstawiamy na końcu slajdu, czyli w 30 sekundzie, a położenie ustawiamy na 0 i minus 52. W ten sposób stworzyliśmy ruch dla naszej linii. O wiele łatwiej pójdzie nam z drugą linią poziomą. Wystarczy kliknąć na pierwszej prawym przyciskiem myszy i z menu kontekstowego wybrać polecenie Duplicate Layer, czyli powiel warstwę. Przechodzimy do zakładki Layers i zmieniamy nazwę warstwy na drugą linię poziomą. Teraz wystarczy po przejściu do zakładki Effects pozmieniać znaki pan na dodatnie dla klatki pierwszej, drugiej, trzeciej, szóstej, siódmej, dziewiątej, dziesiątej i 11., co spowoduje, że będziemy mieli dwie linie poruszające się z dwóch różnych kierunków. Pozostały nam do zrobienia dwie linie pionowe. Ponieważ klatki kluczowe znajdować się muszą dokładnie w tych samych miejscach jak w przypadku linii poziomych, z powodzeniem możemy zastosować tu polecenie Duplicate Layer. Przejdźmy więc do zakładki Layers i skopiujmy pierwszą warstwę. Przesuńmy ją tak, aby znalazła się jako warstwa trzecia i zmieńmy jej nazwę na pierwszą linię pionową. Wracamy do zakładki Effects, Efekty po to, by dokonać zmian w ustawieniach poszczególnych klatek kluczowych. Dla pierwszej klatki kluczowej ustawiamy pan panoramę na minus 35 i 140, a obrót rotate na 90 stopni po to, by linia przebiegała pionowo. Dla klatek kluczowych drugiej i trzeciej ustawiamy pan panoramę na minus 35 i 0, zachowując rotate obrót 90 stopni.
Dla klatki kluczowej czwartej i piątej ustawiamy pan panoramę na 0 i 0, zachowując obrót 90 stopni. Dzięki temu linia przesunie nam się do środka slajdu. Dla klatek kluczowych szóstej i siódmej ustawiamy pan panoramę na minus 35 i 0, a obrót rotate na 95 stopni, dzięki czemu linia powróci nam do lewej krawędzi i jednocześnie pochyli się w prawo. Dla klatek kluczowych ósmej i dziewiątej ponownie ustawiamy pan panoramę na 0 i 0, a rotate na 90 stopni. Dla klatki dziesiątej pan panorama minus 35, 0, rotate obrót 90 stopni. I dla ostatniej 11. klatki kluczowej pan minus 52, 0 i rotate obrót 90 stopni. Klatka dziesiąta zapoczątkuje ruch linii w lewo do całkowitego opuszczenia slajdu wraz z końcem klatki 11. Drugą linię pionową możemy zrobić, powielając trzecią warstwę. Przechodzimy do zakładki Layers, aktywujemy pierwszą linię pionową, zmieniamy jej nazwę na druga linia pionowa i przenosimy ją tak, aby znalazła się jako warstwa czwarta w slajdzie. Teraz przechodzimy z powrotem do zakładki Effects, Efekty i zmieniamy wszystkie znaki minus w okienku pan na dodatnie. Zmieńmy je. Mamy gotowe cztery linie, tak jak tego chcieliśmy. Postarajmy się teraz umieścić we wnętrzu skrzyżowanych linii obrazki. Przechodzimy do zakładki Layers, warstwy i umieszczamy w slajdzie dowolny obrazek jako warstwę piątą. Zmieniamy jego nazwę na pierwszy obrazek. Powracamy do zakładki Effects, Efekty i na linii klatek kluczowych dodajemy dwie klatki. Dla pierwszej klatki kluczowej ustawiamy czas na 4,5 sekundy, dla drugiej na 6,5 sekundy, dla trzeciej klatki ustawiamy ten czas na 9,5 sekundy, dla czwartej klatki ustawiamy czas 12,5 sekundy. Dodatkowo dla klatek trzeciej i czwartej ustawiamy zoom 110%. Aby widać było jedynie tę część zdjęcia, która ma zawierać się między skrzyżowanymi liniami, musimy dodać biały obrazek spełniający rolę maski alfa. Wstawmy go do slajdu, umieszczając jako warstwę piątą. Na osi klatek kluczowych wstawiamy dwie dodatkowe klatki. Ustawiamy ich czasy odpowiednio na pierwsza 4,5 sekundy, druga 5,5 sekundy, trzecia 10,5 sekundy i czwarta klatka 12,5 sekundy. Dla klatek pierwszej, drugiej i trzeciej ustawiamy zoom X na 93%, a zoom Y na 70%, pamiętając o wcześniejszym kliknięciu ikony spinacza. Dla klatki kluczowej czwartej ustawiamy zoom na 0%. Aby osiągnąć ładniejszy efekt podczas pojawiania się obrazka, dla pierwszej klatki kluczowej klikamy ikonę Transition In i z otwartego okna Choose Transition, wybierz przejście, wybieramy przejście Plasma Wave from Upper Left. Ustawiamy czas przejścia, klikając w obrębie jego prawym przyciskiem myszy, wybieramy polecenie Set Transition Time, ustaw czas przejścia i w otwartym okienku Set Transition Time wpisujemy 1,5 sekundy. Pozostało nam teraz przekształcić nasz obrazek w maskę alfa. Przechodzimy do zakładki Layers, warstwy i w panelu Masking Layer zaznaczamy opcję Off i zmieniamy nasz Mask Type, czyli typ maski na Alpha Transparency. Nadajemy nazwę naszej warstwie, niech to będzie pierwsza maska. Wstawmy drugi obrazek, zmieńmy mu nazwę na drugi obrazek. Przechodzimy do zakładki Effects, wstawiamy dwie dodatkowe klatki kluczowe i ustawiamy ich czasy następująco. Pierwsza klatka 12,5 sekundy, druga klatka 15,5 sekundy, trzecia 20,5 sekundy i czwarta 22,5 sekundy. Dla klatek drugiej, trzeciej i czwartej ustawiamy Rotate obrót na 5 stopni. Dla klatki pierwszej ustawiamy zoom na 0%, dla drugiej zostawiamy 100%, a dla klatek trzeciej i czwartej ustawiamy zoom na 85%. Teraz dodajmy maskę warstwy w sposób identyczny jak dla pierwszego obrazka. Nasza druga maska ma następujące ustawienia. Klatka kluczowa pierwsza 12,5 sekundy, druga 15,5 sekundy, trzecia 20,5 sekundy i czwarta 22,5 sekundy. Dla klatek pierwszej i czwartej ustawiamy zoom, powiększenie 0%. Dla klatek drugiej i trzeciej zoom X ustawiamy na 93%, a zoom Y na 70% i dodatkowo rotate obrót na 5 stopni. Te 5 stopni ustawiamy również dla klatki czwartej, żeby nam się niepotrzebnie obrazek nie wykręcał. Pozostało nam wstawienie trzeciego obrazka. Przechodzimy do zakładki Layers, dodajemy nasz obrazek, zmieniamy jego nazwę na trzeci obrazek, wracamy do zakładki Effects, ustawiamy czas pierwszej klatki kluczowej na 22,5 sekundy, zmieniamy zoom 0%, dodajemy kolejną klatkę kluczową, ustawiamy dla niej czas na 25,5 sekundy i dla klatek drugiej i trzeciej ustawiamy zoom na 124%.
Oczywiście ten obrazek również musimy zamaskować. Wstawiamy więc biały obrazek jako maskę alfa, przekształćmy go, zmieńmy jego nazwę na trzecią maskę, przechodzimy do zakładki Effects i dodajemy dwie klatki kluczowe. Dla tych klatek ustawiamy następujące czasy. Klatka pierwsza 22,5 sekundy, klatka druga 25,5 sekundy, klatka trzecia 25,51 sekundy i ostatnia czwarta klatka kluczowa 30 sekund. Dla klatki pierwszej ustawiamy zoom na 0%, dla drugiej i trzeciej zoom X na 93%, a zoom Y na 70%. Przypominam o wcześniejszym kliknięciu ikony spinacza. Dla klatki czwartej ustawiamy zoom X na 140%, a zoom Y na 105%. Utworzony przez nas slajd może z powodzeniem pełnić w pokazie rolę slajdu tytułowego. Spójrzmy. Przechodzimy do zakładki Captions, napisy, a w niej do karty Caption Settings, czyli ustawienia napisów. W polu Captions wpisujemy tytuł slajdu Moje grzybobranie wrzesień 2011. Aby tekst pojawiał się w dwóch liniach, po słowie grzybobranie naciskamy Enter. Zmieniamy rodzaj czcionki i wielkość zgodnie z naszymi upodobaniami, aby dobrze wyglądały na tle obrazka. W panelu Caption Placement, czyli położeniu napisu, w okienku Line Spacing, czyli odstępy wierszy, wpisałem 168, aby bardziej rozstrzelić nasze litery. Dodatkowo zaznaczyłem pola Outline, Contour i Drop Shadow, czyli cień, pozostawiając w obu przypadkach domyślnie ustawiony kolor czarny. Musimy jeszcze odpowiednio umiejscowić nasz napis w czasie. Przechodzimy do karty Caption Motions, czyli ruch napisu. Czas pierwszej klatki kluczowej ustawmy na 25 sekund, a czas drugiej klatki kluczowej ustawiamy na 29,5 sekundy. Dodatkowo dla pierwszej klatki kluczowej ustawiamy przejście na Grow In, czyli powiększ do środka z czasem 1,5 sekundy. Dla klatki drugiej ustawiamy przejście Fade Out, czyli zanikanie, z czasem 1 sekundy. To wszystko. Możemy kliknąć teraz przycisk OK i odtworzyć, aby zobaczyć efekt naszej pracy. Jeszcze raz zapraszam do odwiedzenia strony internetowej Pete'a. Znajdziecie tam doskonałe poradniki, pliki do pobrania, gotowe style slajdów i wiele innych ciekawych i potrzebnych rzeczy. Na pewno pomogą one Wam w zgłębianiu tajników ProShow Producer. Teraz już dziękuję za uwagę i do usłyszenia.